Szczęść Boże, dzień dobry. Na początek Adwentu postanowiłam, że zaproponuję swego rodzaju ćwiczenie duchowe, czyli to wyzwanie, które wpisałam w tytuł filmu. Ale zacznijmy może od przeczytania fragmentu z czytań. Jest to fragment z księgi proroka Izajasza. Ani ucho nie słyszało, ani oko nie widziało, żeby jakiś Bóg poza tobą czynił tyle dla tego, co w nim pokłada ufność. Ktoś może się zastanawiać, dlaczego wybrałam właśnie ten fragment, który może tak bezpośrednio wcale nie kojarzy się z Adwentem i pewnie gdybyśmy jakby to samo zdanie widzieli, to niekoniecznie moglibyśmy je kojarzyć z czytaniami właśnie na pierwszą niedzielę Adwentu. A czemu wybrałam właśnie to? Bo pomyślałam, że dobrze by było, gdyby takie wyzwanie na Adwent było konkretne. I myślę, że myślenie o tym dobru, którego doświadczamy od Boga i takie pracowanie nad wdzięcznością, to może być dobre wyzwanie na ten czas. Ale ktoś może spytać, co właściwie wdzięczność na przykład ma z Adwentem wspólnego. Jeśli myślimy o Adwencie jako tym takim czasie, w którym Kościół przypomina nam tę podwójne, to podwójne przyjście Chrystusa, czyli to, które już się dokonało i które będziemy wspominać święta Bożego Narodzenia, i to, które dopiero nastąpi. Tylko że to, to jakby to są takie symboliczne te dwa takie ważne przyjścia. Ale tak naprawdę na co dzień, jeśli mamy takie nastawienie wdzięczności, jeśli chcemy pracować nad tym, nad tym docenieniem tego dobra, którego nieustannie od Boga doświadczamy, to zauważymy, że jest coś takiego, że w takim momencie, w którym doświadczamy jakiegoś błogosławieństwa, to jest tak, że Bóg do nas przychodzi ze swoją miłością w tym konkretnym momencie. Przypomnę tutaj też fragment z Ewangelii Świętego Jana, w którym Pan Jezus do nas mówi tak. Ja przyszedłem po to, aby owce miały życie i miały je w obfitości. My tej obfitości naprawdę na co dzień doświadczamy. O ile jednak łatwo przychodzi nam prosić Boga o różne rzeczy, to pamiętać o podziękowaniu no jednak jest trudniej. I proponuję, żeby ćwiczenie wyglądało tak.
Teraz jest moda na tak zwane kalendarze adwentowe. I to jest taka, no, taka miła rzecz, prawda? Codziennie otwiera się jedno okienko i no, coś tam zwykle dobrego w środku jest. Proponuję zrobić coś takiego tylko odwrotnie. Czyli to codzienne nasze wyrażenie wdzięczności powinno przybrać konkretną formę. Zachęcałabym y, nawet nie tylko do tego, żeby usiąść i wieczorem pomyśleć o kilku konkretnych, nawet drobnych, ale konkretnych, dobrych rzeczach, które od Boga tego dnia otrzymaliśmy. Zachęcałabym, żeby zapisać. Y, wiem, że to może brzmieć staroświecko, ale to może być niezła rzecz. Naprawdę człowiek inaczej zaczyna myśleć, kiedy pewne rzeczy zapisuje. One są takie jakby bardziej, stają się bardziej wyraziste. Więc zachęcałabym, żeby na przykład jakiś tam mały zeszycik kupić, czy jakiś notesik niewielki i po prostu każdego wieczoru usiąść i zapisać. Może trzy, może pięć rzeczy, jak dla kogoś pisanie nie jest zbyt dużym trudem. I w ten sposób przez te wszystkie dni, przez te wszystkie dni Adwentu, niech to będzie taki szczególny czas wdzięczności dla Boga, który do nas przychodzi nieustannie, w dziesiątkach rzeczy z dziesiątkami błogosławieństw. I do tego dzisiaj zachęcam. Dziękuję serdecznie za obejrzenie tego rozważania. Życzę błogosławionego Adwentu. Szczęść Boże.